Cześć, tu Olga. Jest to Nauka Polskiego. Dzień dobry. Cześć. Olga z tej strony. Jestem polonistką i zajmuję się nauką języka polskiego jako obcego. Możesz ze mną uczyć się polskiego. W tym roku z okazji Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego przeprowadzono sondaż, wyniki którego i komentarze są bardzo interesujące. A mianowicie, jaką ocenę wystawiłbyś sobie z języka polskiego? Czy zgadzasz się z opinią, że język polski jest najtrudniejszym językiem świata? Czy kiedykolwiek pokłóciłeś się z kimś o kwestie językowe? Gdzie szukasz informacji, jeśli masz wątpliwości językowe? Które z żeńskich nazw zawodów i funkcji, czyli feminatywów, są według Ciebie akceptowane? Zwracanie się do kogoś w neutralny płciowo sposób, gdy jest się o to poproszony, poproszoną. Język polski nowoczesny czy tradycyjny? Gdzie słyszysz ładny język polski? Czy lubisz występowanie głosek on, e, sz, cz, dż i tak dalej? I czy lubisz występowanie R Z i Ż z kropeczką oraz H i C H? No i komentarze i odpowiedzi. czterdzieści pięć procent Polaków uważa, że język polski to najtrudniejszy język świata. Nawet jeśli język polski uważamy za najtrudniejszy język świata, to sobie samym wystawiamy z jego znajomości najczęściej powyżej czwórki. Tak mówi profesor Ewa Kołodziejek. Jak wynika z tego sondażu, średnio dwadzieścia procent Polaków wystawiłoby sobie ze znajomości języka polskiego szóstkę, trzydzieści osiem procent piątkę, a trzydzieści procent czwórkę. Jest wśród Polaków też parę procent świadomych swoich niedociągnięć. To dziesięć procent wystawiłoby sobie ocenę poniżej czwórki, siedem procent trójkę, dwa procent dwójkę, a jeden procent jedynkę. trzydzieści osiem procent Polaków przyznaje, że kiedyś pokłóciło się z kimś o kwestie językowe. Kłócimy się, ale sprawdzamy. Ponad dziewięćdziesiąt procent Polaków, kiedy ma wątpliwości językowe, stara się coś z tym zrobić i sprawdza. Głównie w wyszukiwarce, w słownikach internetowych.
Piąta część używa jeszcze słowników papierowych, a tylko osiem procent respondentów deklaruje, że nie doskwiera im stan niewiedzy językowej i w ogóle nie szukają informacji, gdy mają wątpliwości tego typu. Częściej utarczki o kwestie językowe toczy młode pokolenie. W grupie od osiemnastu do dwudziestu czterech lat to aż pięćdziesiąt siedem procent, bo też temu pokoleniu zależy bardziej na feminatywach i wyrażeniach neutralnych. Wraz z wiekiem ten odsetek spada. Na przykład u osób powyżej pięćdziesięciu pięciu lat to tylko, a może wciąż, trzydzieści dwa procent, czyli co trzeci Polak walczył kiedyś o to, jak się mówi albo pisze. Kłócimy się przy tym głównie z rodziną i znajomymi, dużo rzadziej w sieci. I częściej kłócą się kobiety. One zresztą wystawiłyby sobie w badaniu lepsze oceny z polskiego. Więcej szóstek przyznały sobie kobiety, to dwadzieścia trzy procent, niż mężczyźni, szesnaście procent. Okazuje się jednak, że Polacy nie przepadają za nowymi formami. I to bez względu na to, czy mieszkają na wsi, czy w wielkim mieście. Dla trzydziestu jeden procent Polaków są one nieakceptowalne, mówi profesor Uniwersytetu Adama Mickiewicza Barbara Sobczak. Bardziej przychylne feminatywom są kobiety niż mężczyźni, zwłaszcza kobiety młode między osiemnastym a dwudziestym czwartym rokiem życia. No i pytanko, gdzie się najładniej mówi po polsku? Najładniej, zdaniem Polek i Polaków, po polsku mówi się w teatrze, co zapewne większości z nas nie dziwi. W ogóle bardziej Polki i Polacy doceniają piękno języka mówionego, bo na drugim miejscu na tej liście znalazło się radio, na które jednak wskazują przede wszystkim osoby starsze. No i czy polski jest najtrudniejszym językiem świata? Ogólnie lubimy nasz język. Podoba się nam w nim to, że ączy i szumi i że szeleści. Tak podsumowuje profesor Ewa Kołodziejak. osiemdziesiąt procent zbadanych lubi specyficzne brzmienie polskiego. Nawet dla ortografii tej szkolnej zmory mamy dużo przyjaznych uczuć. sześćdziesiąt osiem procent ankietowanych osób lubi kropeczki, kreseczki odróżniające okreskowane od U, a sześćdziesiąt sześć procent Z z kropeczką od R Z.
Ciekawe badanie. Spróbujcie też odpowiedzieć na te pytania. Jeżeli nie o języku polskim, to może o swoim ojczystym. Czy lubicie go? Gdzie najlepiej się prezentuje? Jak dobrze go znacie? Wszyscy teoretycy i badacze języka zgadzają się co do jednego, że język nieustannie ewoluuje. Język polski też. I właśnie dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawił się komunikat Rady Języka Polskiego przy Prezydium P A N, to Państwowa Akademia Nauk. Ogłoszono, że na posiedzeniach w dniach siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oraz dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku uchwaliła zmiany zasad ortografii. Rada uznała, że wprowadzenie tych zmian dotyczących wyłącznie tak zwanych konwencjonalnych, typowych, tradycyjnych zasad pisowni przyniesie korzyść w postaci uproszczenia i ujednolicenia zapisu poszczególnych grup wyrazów i połączeń, eliminacji wyjątków, a także likwidacji przepisów, których zastosowanie jest z różnych powodów problematyczne. To zaś przyczyni się do zmniejszenia liczby błędów językowych oraz być może umożliwi piszącym skupienie się na innych niż ortograficzne aspektach poprawności tekstu. Rada zaznacza, że większość z wprowadzonych zmian była postulowana już wiele lat temu. Jednak z najrozmaitszych powodów nie udało się wcześniej nadać im mocy obowiązującej. Aby dać wszystkim osobom oraz instytucjom, zwłaszcza wydawcom, autorom słowników i programów szkolnych, czas na przygotowanie się do nowej sytuacji, Rada postanowiła, że uchwalone zmiany zaczną obowiązywać od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. A więc mamy jeszcze czas zapoznać się z tymi zasadami. Zmiany zasad pisowni polskiej obowiązujące od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie będę omawiać wszystkich, zebrałam w takich ogólnych postulatach, co się zmieni. A więc tak.
Wielką literą teraz piszemy nazwy mieszkańców miast i ich dzielnic, osiedli i wsi. Na przykład warszawianin, ochocianka, mokotowianin i tak dalej. Wcześniej pisaliśmy tylko y, nazwy narodowości dużą literą. Dopuszczenie alternatywnego zapisu małą albo wielką literą nieoficjalnych nazw etnicznych, takich jak, zobaczcie, możemy pisać małą albo dużą literą. Kitajec, żabojad, makaroniarz. No bo to nieoficjalne nazwy etniczne. Ale jeżeli w tekście występują, to możemy już sobie wybrać. Znowu dotyczy y, dużej litery. Nie tylko nazwy firm i marek wyrobów przemysłowych, ale także i pojedynczych egzemplarzy. Na przykład samochód marki Ford dużą literą i pod oknem zaparkował czerwony Ford, też dużą literą. Albo marka, albo pojedynczy osobnik też piszemy dużą literą, wielką literą. W nazwach komet też wszystkie człony zapisywane wielką literą. Kometa Halley'a. Wszystkie człony wielowyrazowych nazw geograficznych, czyli pustynia Gobi, dwa słowa dużą literą, wyspa Uznam. Nazwy obiektów przestrzeni publicznej też dużą literą, na przykład Aleja Mickiewicza, Brama Warszawska, Plac Zbawiciela, Park Kościuszki, Kopiec Wandy. Wyjątkiem zostaje słowo ulica. Piszemy małą literę. Ulica Józefa Piłsudskiego. Wszystkie człony, oprócz przyimków i spójników, w wielowyrazowych nazwach lokali usługowych i gastronomicznych, czyli dużą literą i karczma, i słupska na przykład, kawiarnia literacka, księgarnia naukowa i tak dalej. Teatr Wielki może być jeszcze. Wszystkie człony w nazwach orderów, medali, odznaczeń, nagród i tytułów różnych. Na przykład Nagroda Nobla, Nagroda imienia Jana Karskiego. No imienia tylko małą literą, można nawet skrócić im, tak? Literacka Nagroda Europy Środkowej, jakieś tam jeszcze. Nagroda Artystyczna Miasta Lublin. Wszystkie słowa piszemy dużą literą, to upraszcza nam.
To chodziło o małe i duże litery. Teraz rozdzielne napisanie. Cząstki bym, byś, by, byśmy, byście. To tryb warunkowy ze spójnikami. Piszemy rozłącznie. Na przykład zastanawiam się, czy by nie pojechać w góry. Wszystko rozłącznie. Czy by nie pojechać. Mała litera. Ujednolicenie zapisu przymiotników tworzonych od nazw osobowych zakończony na owski. Wszystkie będziemy pisać małą literą. Nie ma różnicy tutaj. Odpowiada to na pytanie czyj, na przykład dramat szekspirowski, albo jaki dramat, tak? No, na przykład dramat szekspirowski, epoka zygmuntowska, koncert chopinowski. Wszystkie piszemy małą literą. Wprowadzenie łącznej pisowni członu pół w następujących wyrażeniach. Pół zbawca, pół nauka, pół żartem, pół serio, pół spał, pół czuwał. Oraz pisownia z łącznikiem w połączeniach typu pół Polka. Łącznik Polka dużą literą, bo to jest nazwa narodowości. Pół francuska. To odnosi się do jednej osoby. No i następne bardzo ciekawe zagadnienie. Dopuszczenie w parach wyrazów równorzędnych, podobnie lub identycznie brzmiących, występujących zwykle razem, trzech wersji pisowni. Na przykład takie jak tuż, tuż, na przykład yy, trzask, prask. Takie słowa możemy pisać w trzy sposoby. Z łącznikiem, z przecinkiem albo rozdzielnie. I wszystkie te trzy wersje pisowni będą poprawne. Tuż, tuż przez łącznik, z przecinkiem między nimi albo po prostu rozdzielnie. Zakres pisowni prefiksów. W języku polskim przedrostki i rodzime, i obce pisze się łącznie z wyrazami zapisywanymi małą literą. Jeżeli wyraz zaczyna się od wielkiej litery, to po przedrostku stawia się łącznik. Super, łącznik, Europejczyk, bo duża litera. Dopuszczenie rozdzielnej pisowni takich cząsteczek jak super, ekstra, eko, wege, mini, maxi, midi, mega, makro, które mogą występować również jako samodzielne wyrazy.
Zobaczcie, możemy napisać mini wieża jednym wyrazem lub dwa e, osobne. Mini wieża, bo jest możliwe, że wieża w rozmiarze mini, ona może istnieć. Albo super pomysł łącznie, albo super pomysł, bo jest możliwy pomysł super. Ekstra zarobki razem albo w dwa słowa, bo mogą być zarobki ekstra. Ekożywność łącznie albo w dwa słowa, bo jest żywność eko. No może byłoby to na tyle o tej pisowni. Szczegóły można znaleźć w komunikacie Rady w załączniku numer jeden. Jest tam dwanaście albo trzynaście punktów. Rada ogłosiła także jako załącznik numer dwa do tego komunikatu dokument pod tytułem Zasady pisowni i interpunkcji polskiej, zbierające wszystkie przepisy ortograficzne i interpunkcyjne, jakie będą obowiązywały od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dokumenty zostały przygotowane przez Zespół do Spraw Reformy Ortografii Rady Języka Polskiego, skierowany przez profesora doktora habilitowanego Piotra Żmigrodzkiego, a przyjęte przez Radę Języka Polskiego w głosowaniach. A więc, jeżeli zastanawiacie się nad pisownią, to moja rada: sięgnąć do tego dokumentu, ściągnąć go sobie na komputer i mieć pod ręką zasady pisowni obowiązujące już od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Będziemy uczyć się razem tych nowych zasad. To byłoby tyle na dziś. Pa, pa!